To ja. Proszę pokazać, bo ja mówię, no wtedy za mała dziura, głowa mi nie wchodzi. No. Trzeba by było.
Widać to, co tam leży i to, co wisi.
Dzień dobry.
Tam z tamtej strony, nie? Tu Raduś. No to my jeszcze do tego, to i ile tam dopłacić.
czternaście złotych będzie dobrze.
No.
A czemu to tak się rozdzielają?
Do, do brata, do brata, do Poznania.
Do, do chrześniaczki mojej.
No. Do brata, nie tylko do chrześniaczki.
Do chrześniaczki, nie do
Mimo, bośmy
No zrób, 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 zrób.
brata.
No już ja robię, tak, się filmuję.
Zrobi no zdjęcie.
<laughs> No nie.
Pani, a może jakiś wierzchnik, Aniu, chcesz?
Zobacz, kochanie, niech se dzieci, niech, niech se dzieci obejrzą, no.
Wierzchnik albo obrusik, coś z tych małych.
Jeszcze to te woreczki, to, to te woreczki.
Do widzenia.
I za, nie wiem, pięć tysięcy czy ile za obydwie strony. To ja mówię, co? A jeszcze jakbyś słuchał, to by pękł ze śmiechu, jak co za fachowiec. Godzinę gadał, a ceny nie powiedział.
No tak.
I tak, a ty panu, a tego, a ja takiego, słuchasz samowie, a ja takiego kiedy tego fachowca, to znaczy bez papieru, ale robił na dachach.
Cwaniak. Ja słyszę cię, jasne. Aha.
Gdzie jest zupę nierobioną?
Już pokaż się, bo może ci ciocia, jak tak to masz, coś ci ciocia przyśle, to fajnie, nie? Pokaż się wujkowi.
Pokaż się, nie?
Pomachaj do kamery.
No z, z ukrycia.
Nie przestraszyliśmy was wczoraj z autobusu?
Nie, ale się zastanawiałam, kto to tak macha. Kurczę. Myślę i myślę na tym
Myślała, że ją
A ty mnie
przystanku.
porywają.
poznałeś, czy nie? Poznałeś mnie?
Potem już poznałam, ale mówię tak, myślę i myślę na tym przystanku, nie?
O.
No.
O, tu nawet jak, jakie marchewki są.
No widzisz?
No.
Te pomidory jak ładnie to wyglądają.
No to weź tam sobie nagraj.
Czekaj, to jeszcze te...
Buraki.
Co to są? To są porzeczki, tak?
Tak. Czerwona porzeczka.
Pomidory. Normalnie plantacja.
Agres. O, jaki fajny. Już dojrzały. Jedz, Radeczku, z jeden skosztuj. Czerwony, tu zielony jest. Tam zielony, czerwony. Mm. Pojeść. Patrz, jaki fajny.
Hm.
Dzwonią przyjść, pojeść trochę.
Co to jest?
Fasola.
O to?
No, taka ona na drzewo się pnie, wiesz? Daleko idzie.
Jest jeszcze raz?
Buraczki. To co jedliśmy na statku.
Ta...
Tata przysłał.
Buraczki od taty.
Oj, to co na statku jedliśmy.
To co na statku jedliśmy.
A tam są pomidory. Te co tata przysłał. Owoce takie jak jajko, widzisz? O tam, Raduś. Jak jajeczko, widzisz?
A, widzę.
No.
Hm. A, te drzewo wyrosło? Ja nie mogę.
Jest orzech, to was nie było, jak ja to wsadziłam.
No ja wiem.
A tu były dwie brzoskwinie, to ich już musieliśmy zlikwidować.
Jeszcze w zeszłym roku pamiętam.
Czy morele, czy brzoskwinie, takie wielkie te drzewa, co tata przysłał.
dziesięć lat. Tego nie było, jak my tu mieszkaliśmy. Ja pierdzie.
Pietruszkę, to i to. Możesz się sfotografować też, jak te ogóreczki kwitną.
Tutaj?
Tak. Te żółte kwiatuszki to są ogórki. Pszczółka siedzi, żeby ci nie kapła. O, Raduś, patrz. O, widzisz?
A proszę.
No. Tu jest dużo zawiązek. Zawiązeczki są. To nie będę go zrywać. Tam dużo jest. A bób, o. Jakiś bób nie bardzo udany.
Bub?
Tak. Taki groch, tak co się gotuje.
Mhm.
I się je tak. Pory, fasolka. No mamy wszystko, Raduś, co nam potrzeba.
No to.
Ja już kartofli to już miesiąc nie kupujemy. No, to chodź, nie się. Tu marchewki. O, zobacz.
Dziękuję.
Tu Raduś marchewki nasiała. To tak tylko zeszła, a tu nic. No to teraz były pory, to naflancowałam pory, nie?
Mhm.
I czekaj, jeszcze może kopertę troszeczkę zerwę. Troszkę za mało. No te buraki, to ja nie wiem, no. Te liście, no kurczę, my nie umiemy tego jeść, nie?
<laughs>
Ja zrobiłam tak jak sałatę, no ale, ale to nie tak. A ty lubisz sałatę?
A tak, tak sobie.
Może. No nie ma, wszystko wyrośnięte. O, kalarepa. Mama kalarepę lubi. Sfotografuj jej. O, jaka...
A które to?
To, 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 to. To kalarepa. Tam.
No, no.
Pod liściami poziomki to pod liściami. Tu są
Dobra, dziadku, ja sobie pozbieram, niech się dziadek nie męczy.
oblatują. Oblatują i lichutkie tak.
Co to są, dziadek? Brzoskwinie?
Takie małe, tak. Takie marniutkie. No, trochę jest. Trochę jest. Tak. A tu o te jabłoń, o takie jabłko, że dwa kilo.
Co ty mówisz?
A, a w tym roku widzę tam tylko może ze dwa jabłka dopatrzyłem się. A tu wszystko schnie, no schnie, ku, a nie podlewam, bo to by woda, wodę więcej te.
Czemu, bo za gorąco?
Tu o te pomidorki posadzone. Radość, nie wiem, czy wiesz, ojciec przysłał.
Tak, już nagraliśmy.
I, tak, babcia mówiła?
Mhm.
I widzę, jakieś inne są trochę. Roku to jagód było aż słoiki robiła. Pierogi robiła z jagodami.
To są jagody?
No.
Weźmiemy trochę dla Ani.
Amerykańskie, no przyjdzie, tu się y, poje. Mm, już trochę jest, w tym roku mniej, ale, ale ładnie dojrzewają. I to dobre, bo to tak, wiesz, stopniowo.
Mm.
Kwiatki babcine, tylko tych okien, żeby nie było.
I okna zasłonięte. Masz, zebrałem ci.
Co?
Na, na słoneczku, a to tu jest, no zebrałeś, to jest, no aż Ania se nie, nie tego, bo tu jest sporo czarnych.
O! Kwaśne trochę.
Uh, kwaśne. Tam jest nie tylko słodkie rzeczy,
Co to za krzak? Irga?
Na słońcu. Dobry.
Był tam mały krzaczek kiedyś? Jakie to ogromne. Dziadek, czy to jest to, co był taki mały krzaczek kiedyś?
Jak, jak?
To był taki mały krzaczek kiedyś, nie?
No, a popatrz, ja łowiec to ja z Jurka lasu y, przywiozłem. Taki malutki. Myślałem, nie przyjmiesz, a popatrz jakie. A przywieźli pięć. Tu, tu, tu posadzili i większe takie, podlewałem. I korzenie mocne i nie przyjęły się. A ten malutki i przyjął się i on już jaki urósł.
Idzie ekipa.
Ty, a o te kwiaty jechali my,
Co ty masz? Miotłę?
słyszysz, słyszysz? Jechali my na grzyby.
Miotłę masz?
I tam na jakiejś wiosce, tak nad ulicą, przy drodze, nasadzone, tak ładnie, że na takie duże. I tak się podobały, już kwitły pod jesień. I tak się podobały, babci podobały, a pójdę może mi sprzeda trochę. I tu dwie odmiany
Hm.
tego.
Ale to jestem pod wrażeniem, bo ja to pamiętam, małe to było.
I po jednym takim tym badylku posadziła, o, po jednym, a widzisz, jak ładnie się rozrosły.
Hm.
A tu od Wandzi do przywiozła jakość, jakość tego. Jedne popatrz podrosły, a drugie, nie wiem, coś nie służy, czy dym, czy auta jadą.
Hm. No. Może tak, może i tak.
A ja posadziłem orzechy i jak ładnie już i owocowałem.
A to będą wielkie drzewa.
No, trochę za ta, ta grusza tak niknie, nie wiem. W zeszłym roku to gruszek było, a wiem, chyba ze cztery wiadra, a w tym roku już gdzie niegdzie, tylko, a kwitła dużo.
Pięć minut w malinach i cię pogryzło.
No. Chcesz zobaczyć?
Co po...
Tu, tu, tu.
No te komary.
Mrówki. Mrówki.
Mrówki może i mrówki. Komary tam bardziej może i mrówki.
Bardzo ładnie.
O, babcia.
O.
Kto się wywalił? O, o. Nie? Pomachaj. Nie?
Widzisz, babcia egzotyczne, jak
Ale to jest kamera, to nie są zdjęcia. Pomachaj. Więc cześć.
yy, kwestia na wiosnę kwitnie yy, magnolii.
Cześć. Cześć. I tak cię widzę. <laughs> Okej. Okay. Mamy burzę. Ups. No i co? Przed chwilą były pioruny. Z tej strony. I coś nie ma piorunów. No coś nie bardzo.